Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na wysłuchania czytania na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty dla zodiakalnych baranów. To będzie oczywiście czytanie ogólne, natomiast jeżeli chce ktoś indywidualny, to proszę po prostu do mnie napisać. Kontakty są w opisie filmu. Będę używać talii, której dawno nie używałam. Tarot Nawiedzonego Domu, ale piękne są tutaj ilustracje. I potem będę dopytywać jeszcze z kolejnej talii. Przechodzimy do czytania dla barana. Co dla barana? Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Asa monet mamy na spodzie talii. To jest bardzo piękna energia. To są nowe szanse, nowe początki. Także związane z czymś takim ym, solidnym, z czymś trwałym. Y, to nie jest jakieś tam bujanie w chmurach, ale zobaczymy, co dalej. Styczeń. Król mieczy. Chcę zobaczyć, czy to wszystko będzie dobrze widać. No nic, zaraz będziemy układać tak, żeby wszystko było widać. Styczeń. Król mieczy. Luty. Dziesiątka kielichów. Marzec. Rycerz buław. Kwiecień. Piątka kielichów. Maj. Księżyc. Czerwiec. Świat. Lipiec. Czwórka monet. Sierpień. Siódemka mieczy. Wrzesień. Ósemka monet. Październik. As buław. Listopad. Dwójka kielichów. No takie karty to od razu mi pokazują gorącą relację. I grudzień, trójka mieczy. Czy ta relacja dobrze się potoczy, czy nie, to już jest inna sprawa, bo tutaj kolejne karty są troszeczkę mniej korzystne. Chyba to ustawienie jeszcze mi się nie za bardzo podoba. Żebyście wszystkie karty widzieli. Dobra. I w tle tego czytania, i proszę, i na spodzie mamy drugiego asa. Asa kielichów tym razem. I tutaj mamy asa, i tam był as. Co w tle tego czytania? Jaka energia? Karta wisielca. Karta, która mówi o zastanawianiu się nad czymś, o dawaniu sobie czasu.
O braku pośpiechu. Czyli to nie jest takie wasze, to nie jest w stylu barana, żeby się zastanawiać. Baran po prostu działa, on idzie za impulsem. A ta karta mówi, daj sobie czas, przemyśl to wszystko, przyglądaj się tej sprawie, tak? Nie spiesz się z niczym, nie spiesz się z decyzjami. Za jakiś czas, czas możesz spojrzeć na tę sprawę zupełnie z innej perspektywy, o sto osiemdziesiąt stopni innej. Także możecie tutaj, jeżeli się nie powstrzymacie przed takim impulsywnym działaniem, możecie potem czegoś żałować, ale zaraz tutaj zobaczymy, co dalej. W styczniu mamy kartę Króla Mieczy. Król Mieczy jest osobą spod znaku powietrznego, bliźnięta, waga lub wodnik. To jest także osoba z wysokimi kwalifikacjami. Najczęściej przedstawia ta karta urzędników, prawników, adwokatów, lekarzy. Więc czasami jako doradca może się pokazać w jakiejś dziedzinie, bo jest po prostu specjalistą. Dobra, zobaczmy, o co tutaj chodzi. I mamy rycerza monet, ale w pozycji odwróconej. Czyli rycerz monet w ogóle jest taką postacią, która robi wszystko w bardzo przemyślany sposób. Każdy krok ma zaplanowany, każdy krok ma taki metodycznie uzasadniony, tak? Wszystko tam musi być przemyślane. Natomiast tutaj wygląda na to, że może być to całkowite zatrzymanie. To jest tak, jakby ktoś was powstrzymywał przed czymś, być może ta osoba. Ktoś, komu, do kogo macie zaufanie, że wam dobrze doradzi, może was, was przed czymś yy, ostrzegać, to nie jest dobre słowo, ale powstrzymywać, to znaczy powiedzieć, nie pędź, spokojnie. Yy, Rycerz monet to jest w ogóle energia, której wy, to, to, to nie jest coś dla was. To jest dla was ktoś ślamazarny, ktoś, kto jest niezdecydowany, ktoś, kto jest zbyt powolny jak na waszą energię. No ale tutaj wygląda na to, że, że ktoś taki, kto zna się na jakiejś sprawie, na jakiejś, może nie na jakiejś sprawie, na jakiejś dziedzinie, będzie was chciał powstrzymać przed czymś, to znaczy będzie wam tak doradzał. Tutaj też się to pokazuje, że macie się nie spieszyć. Dziesiątka kielichów, karta relacji, karta współpracy. Zobaczmy, co tutaj się pokazuje. Ósemka kielichów. Albo jakaś relacja się naprawia, która była tak powiedzmy w ochłodzeniu emocjonalnym. Ktoś się oddalał, ktoś się nie angażował. I tutaj może się poprawiać, ale może być też w drugą stronę. To od razu zwracam uwagę. Kartę zawsze w dwie strony czytam. Jeżeli ta y, będzie jakby ta pierwsza, to znaczy, że się najpierw ktoś oddalał, a teraz się może przybliżać, okej, ale może być też tak, że w jakiejś relacji następuje oddalenie, bo ktoś się po prostu przestaje emocjonalnie angażować, po prostu ktoś nie chce w czymś być. To możecie być wy, to może być ktoś. Dotyczy to wszelkich relacji, i prywatnych, i romantycznych, i przyjacielskich, rodzinnych, i również zawodowych.
Kolejna karta to rycerz buław i to już jest energia, którą wyczujecie. Rycerz buław, znak ognisty, baran, lew, strzelec. Ktoś, kto jak ma cel, to on rusza od razu, on się nie zastanawia, on nie rozkminia, on nie szuka wymówek, tylko pędzi do celu. Rycerz buław jest też bardzo interesującym mężczyzną, który podoba się innym, który jest kontaktowy, który jest taki przyciągający. Jest też nazywany playboyem, więc to nie jest, niekoniecznie jest partner taki na, powiedzmy, na dłuższy czas, ale powiedzmy randka z kimś takim może być bardzo miła, bo on jest no taki interesujący, on jest seksowny, on po prostu potrafi tak fajnie zainteresować wszystkim, tak? Więc to jest ktoś bardzo ciekawy. Zobaczmy, o co tu chodzi. Czwórka mieczy. Myślę, że to gdzieś jakiś dystans jednak będziecie łapać. Wy albo ktoś od was. Tak wygląda, jakby jakaś relacja się troszeczkę luzowała. Tak bym to określiła. Więc nawet jeżeli ktoś jest interesujący i nawet jeżeli ktoś jest, gdzieś jakieś uczucie was z kimś łączy, czy jakaś relacja, w której działacie, czyli właśnie zawodowa, może jakaś biznesowa, to tutaj będzie luzowanie. Bardzo możliwe, że ktoś potrzebuje odpocząć, możecie to być wy. Złapać dystans, oddalić się trochę. Zresztą sądzę, że to w ogóle was dotyczy, dlatego że dla was jest ta energia w tle tego właśnie przeczekiwania, takiego bardziej spokojnego podejścia. I być może tu potrzebny wam będzie taki dystans, żeby znowu tak nie gonić i, nie, i, i wiecie, nie dostać zadyszki, tylko tak się dać sobie czas na to, żeby się wyciszyć i poprzyglądać się czemuś tak na spokojnie. Piątka kielichów, kart, no bardzo ciekawostka. Dopytuję i jest druga piątka kielichów. To jest karta, która mówi o żalu. Bardzo możliwe, że tutaj coś się roz, rozłazi, przepraszam za nieeleganckie słowo, i gdzieś jest wam przykro, gdzieś jest żal. Natomiast ym, piątka kielichów nie, poz-, nie pozostawia nas bez żadnej nadziei. To jest karta, która pokazuje, że przed nami jeszcze coś jest, że to nie jest koniec świata, że trzeba to przepłakać, tą żałobę przepracować i spojrzeć na to, co jest przed nami. Zarówno to dotyczy relacji, jak i wszystkich innych spraw, tu akurat relacji, tak? Że to nie jest, że, że koniec relacji nie jest, nie jest czymś, co jakby kończy nasze życie i już po prostu nic więcej przed nami. Dlatego, że te kielichy, które się tutaj przewróciły, ja nie wiem, czy to dobrze widać? Widać. Które się przewróciły, one są mm, znakiem tego, że już coś się skończyło, ale jakby nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Należy spojrzeć na te, które jeszcze są pełne, więc tu chodzi o to, żeby potrafić zmienić perspektywę. To jest ta karta właśnie wisielca. Karta Księżyca mówi o sprawach niejasnych, mówi o marzeniach, mówi o wyobrażeniach, o takim ym, nieklarownym widzeniu jakichś spraw. Bardzo możliwe, że w coś ruszycie, nie wiedząc w co tak naprawdę, bo głupiec jest postacią, która rzuca się na głęboką wodę i nie wie, co go czeka. Oczywiście, że musimy robić pierwszy krok w różnych dziedzinach, bo inaczej byśmy stali w miejscu. Natomiast tutaj jest wielka niewiadoma. Bardzo możliwe, że idziecie za marzeniem, jak najbardziej, to jest okej. Natomiast yy, tak naprawdę te karty nie odpowiadają, co się dalej wydarzy, bo yy, wy nie wiecie właściwie, w co wchodzicie. I czego to dotyczy? Różnych rzeczy może to dotyczyć. To jest zrobienie pierwszego kroku yy, takiego, no nawet bym powiedziała nieprzemyślanego, takiego trochę ryzykownego, co nie znaczy, że to ryzyko się nie musi opłacić, bo może tak być. Karta Świata mówi o otwarciu się nowych możliwości, otwieraniu się w ogóle na świat, o, o dostaniu takiego wiatru w żagle, ale mówi też o zakończeniu jakichś etapów. Więc żeby coś nowego zacząć, tak jak tutaj się pokazuje ta karta głupca, czyli nowym początku, to trzeba coś zakończyć. Nie da się trzymać dwóch srok za ogon. Zobaczmy, o co chodzi dokładnie. Trzeba coś poświęcić, trzeba coś pogodzić się z jakąś stratą. Jest taka książka, nie pamiętam, kto jest autorem, ale tytuł tej książki brzmi Wszystko, co musimy utracić. Więc to tak jest, że nie mamy przez całe życie danego czegoś i obiecanego i że to będzie na zawsze. Tak to jest, że trzeba się pożegnać z niektórymi rzeczami, pogodzić z jakąś stratą i dopiero wtedy ruszycie z miejsca. Czwórka monet, karta, y, która mówi o oszczędzaniu, czasami wręcz o sknerstwie, o chytrości, ale ja nie podejrzewam was o to. Y, Raczej baran nie jest, tak, tak z tego co ja znam barany, to raczej to nie są osoby, które są yy, takimi dusi groszami. Natomiast karta czwórki monet mówi też o zachowywaniu status quo, to znaczy trzymaniu czegoś, mimo wszystko, że to nie służy nam. I to jest właśnie to. Wy czegoś się boicie utracić. Wy koniecznie chcecie to trzymać na siłę. Zobaczmy, o co chodzi. Może to być rodzina, może to być jakaś relacja z przeszłości, może to być relacja, do której macie sentyment, czy osoba, do której macie sentyment, czy to właśnie praca, czy miejsce jakieś, ale wy ewidentnie no, nie chcielibyście tego puszczać. Ewidentnie nie.
Natomiast ta karta tego nie pokazuje, ale inne talie pokazują w czwórce monet osobę, która ma tak skrzyżowane ręce i ona coś trzyma, mocno trzyma i jakby wtedy nie ma wolnych rąk, żeby brać coś nowego. To, to też tak przedstawia bardzo obrazowo sytuację. Siódemka mieczy, karta oszusta, złodzieja. No i zobaczcie. Czwórka monet to jest ta karta, to jest to, co wcześniej powiedziałam. To jest ktoś, kto trzyma mocno coś i jakby nie ma wolnych rąk, żeby brać coś nowego. Yy, tak sobie myślę, że yy, możecie, nawet nie wiem, czy ktoś was oszukuje, czy wy się sami nie oszukujecie, że yy, jesteście w stanie utrzymać to coś, to na czym wam zależy, do czego, tak jak powiedziałam, macie jakiś tam sentyment. Yy, I wydaje wam się, że to tak, tak sprytnie wam się udało przytrzymać i nic nie stracić. Najczęściej tak jest, że jednak natura dąży do równowagi i żeby zrobić miejsce na coś nowego, trzeba się jednak starego pozbyć, czyli po prostu puścić. Ósemka monet, karta, która mówi o pracy, o zaangażowaniu, o, i to takim zaangażowaniu na sto dwadzieścia procent. To jest także praca po nocach, to jest y, karta y, zbierania doświadczeń, y, takiego, no to także pracoholizmu już w takich skrajnych przypadkach. Nad czym będziecie pracować, nie wiadomo nad czym. Na pewno coś was mocno jeszcze trzyma, nad czymś się mocno zastanawiacie. No tutaj widać, że ewidentnie nie chcecie czegoś puścić. Tu już się, to, to się już tutaj pokazuje. Nie chcecie czegoś puścić, wy się zastanawiacie, co jeszcze możecie zrobić, żeby to zatrzymać. To, czy to miejsce, czy tego, nie wiem, partnera, czy tą pracę, czy no, no coś, coś, jakąś, jakąś energię, może jakąś przyjaźń, może cokolwiek, tak? Więc tutaj jesteście w stanie stanąć na głowie i jeszcze główkujecie, i jeszcze główkujecie, co by tu jeszcze zrobić. As buław, karta nowego działania, ale także karta seksualności, zwłaszcza przy królu monet, który jest dojrzałym mężczyzną, mężczyzną z pieniędzmi. Hmm, może to być szef, czyli nowa praca tu by była. Może to być ym, po prostu partner, którego poznajecie, ktoś, ktoś ustawiony, ktoś, kto już ma jakiś dorobek, bo to jest król, to jest osoba spod znaku byk, panna, koziorożec, czyli osoba, która jednak dba o to, żeby mieć jakieś zasoby finansowe, która być może w jakiś inny sposób zależą od tej osoby wasze pieniądze, bo to jest ktoś, kto dysponuje jakimiś pieniędzmi. To może być, nie wiem, pan analityk w banku, który będzie decydował o tym, czy dostaniecie kredyt i na przykład, czy możecie rozpocząć działalność, tak? Bo bez tego kredytu nie jesteście w stanie z czymś ruszyć. Ale to jest także, no może to być także relacja, taka bliska relacja, bo tutaj mamy dalej dwójkę kielichów. I dwójka kielichów oznacza relacje też przeróżne, także zawodowe, także prywatne. Zobaczmy, o co chodzi. U, u, u. Tu mamy koziorożca, ale mamy diabła.
No powiedziałabym tak, myślę sobie, że to może być jakiś romans, może być to romans z żonatym mężczyzną, z szefem, taka relacja typowo seksualna. To może być, no bo nie wiem, nawet to może być sponsoring, tak, że ktoś po prostu z kimś się spotyka, bo to się opłaca finansowo. Powiedziałabym tak, te karty mogą dotyczyć oczywiście różnych rzeczy, podkreślam to bardzo mocno, to jest czytanie ogólne i wiadomo, że każdy baran ma inną sytuację, karty mają wiele znaczeń. Natomiast gdybym to czytała dla indywidualnej osoby, to bym powiedziała uważaj. Uważaj, bo tutaj możesz się wciągnąć w coś, z czego będzie ci bardzo trudno wyjść. Zresztą tu widać, że jest trójka mieczy. To jest, powiedziałabym, korzyść krótkotrwała. Czyli możesz, załóżmy, że to jest ta sytuacja, że jest to taka relacja z kimś, kto no, nie będzie z nami tworzył związku, natomiast opłaca nam się finansowo, ale potem może serce boleć. Także trzeba sobie to przemyśleć, czy w to wejść. Czwórka kielichów, no ewidentnie ktoś się odwraca, albo wy, albo ten ktoś i wy zostajecie z bólem serca, więc tu bym tak mocno uważała. Tu wygląda, że czegoś mocno chcecie się trzymać, tutaj możecie się z jakiejś, mm, jakiego tu użyć słowa, desperacji, wejść w coś, co się może wydawać bardzo korzystne, finansowo przynajmniej, że ten ktoś ma pozycję na przykład, że może wam coś obiecać, stanowisko czy coś takiego, a potem zostanie tylko niesmak i niechęć. Dlatego karty radzą, zastanów się, przemyśl to jeszcze, nie podejmuj zbyt pochopnie decyzji. Karta sprawiedliwość, czyli zrób wszystko tak, jak należy, jak powinno się, wszystko zgodnie z zasadami, z prawem i tak dalej, żeby mieć czyste sumienie w sobie, tak? To nie o to chodzi, że te zasady wyznacza ktoś, czy wiecie, czy ktoś wam mówi, co mam robić. Nie. To jest to, żebyście wy zgodnie ze sobą coś zrobili, tak, żebyście potem powiedzieli, nie żałuję tego, co zrobiłam, czy zrobiłam. Jaka rada dla was na ten rok, na ten rok? Nie zamartwiać się, odpoczywać, wysypiać się, nie wałkować w głowie ciągle tego samego tematu, bo dziewiątka mieczy to jest prosta droga do depresji. Więc żeby się tutaj nie, już z początkiem roku nie, wiecie, w taki stan nie wprowadzać, dbać o siebie, dbać o swoją, o swój komfort psychiczny, o spokój, nie podejmować pochopnych decyzji. Życzę wam pięknego roku. Życzę wam dużo energii, dużo miłości, dużo radości, powodzenia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam serdecznie.